Po mieście rundkę w starej M trójce, wyciągam stówę za stówą na wódkę. Ona chce jechać na jakąś domówkę, ja do kasyna rozjebać gotówkę. Znowu wyzwania na moją komórkę, kolega co z wykształcenia oszustem. Grey Goose na masce nad ranem o szóstej. Halo, dzwoń po taksówkę. Łysy łeb, kaptur jak assassin, Adidas dress, t-shirt Dybali. Ona chce uwagi, da, daj jej Ritalin. Aston Martin pod maską dynamit. Czuję się jak młody, Ciro Immobile. Ona przypomina mi Adrianę Limę. Biorę łychę i tequilę, sam nie wiem po co i ile. Halo, halo, krążymy jak blunt. Znów robię slalom, nie wiem jaki był plan. Halo, halo, bierz open bar, zaraz będzie rano, więc wal to na raz. Halo, halo, krążymy jak blunt. Znów robię slalom, nie wiem jaki był plan. Halo, halo, bierz open bar, zaraz będzie rano, więc wal to na raz. Halo, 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 ha, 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 halo, halo, ha, ha, halo, halo. Chcę, żebyśmy nakręcili razem film, bo wiesz, nie jestem święty jak Hasenhüttl. Nie zapraszam na kawę, tylko co najwyżej gin, czterdzieści procent zamiast witamin. Ja, ja mam dres, a ona sukienkę. Jak mam gest, to ona torebkę. Przyszedł S M S, brat pyta, gdzie jestem. Halo, jeść na Śródmieście. Halo, halo, krążymy jak blunt. Znów robię slalom, nie wiem jaki był plan. Halo, halo, bierz open bar, zaraz będzie rano, więc wal to na raz. Halo, halo, krążymy jak blunt. Znów robię slalom, nie wiem jaki był plan. Halo, halo, bierz open bar, zaraz będzie rano, więc wal to na raz. Halo, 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 ha, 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 halo, halo, ha, ha, halo, halo.